Cześć, witaj na moim kanale Co Zrobić. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może zadecydować o tym, jak ludzie będą Cię postrzegać, jak będą reagować, a czasem nawet jakie szanse pojawią się w Twoim życiu. Temat dzisiejszego odcinka to jak zrobić dobre pierwsze wrażenie na każdym spotkaniu. Każde spotkanie, niezależnie od tego, czy to rozmowa kwalifikacyjna, pierwsza randka, spotkanie z klientem, czy nawet zwykła rozmowa ze znajomymi, zaczyna się od jednego krótkiego momentu, w którym druga osoba wyrabia sobie o nas zdanie. Pierwsze sekundy, kilka spojrzeń, ton głosu, sposób, w jaki stoimy, uśmiechamy się, reagujemy. To właśnie wtedy powstaje pierwsze wrażenie. I choć wielu ludzi chciałoby wierzyć, że liczy się tylko to, co w środku, że charakter, wiedza i serce mówią same za siebie, to prawda jest taka, że pierwsze wrażenie otwiera lub zamyka drzwi, zanim jeszcze zdążymy cokolwiek powiedzieć. Nie chodzi o udawanie kogoś, kim nie jesteśmy. Chodzi o to, by pokazać to, co w nas najlepsze, w sposób, który ludzie od razu potrafią odczytać. Bo dobre pierwsze wrażenie nie polega na graniu roli, tylko na umiejętnym pokazaniu swojego prawdziwego ja. I to właśnie dziś, w tym odcinku, dowiesz się, jak zrobić dobre pierwsze wrażenie na każdym spotkaniu. Pierwsze, co musisz zrozumieć, to że pierwsze wrażenie zaczyna się, zanim jeszcze otworzysz usta. Psychologia mówi jasno. Ludzie wyrabiają sobie opinię o tobie w ciągu pierwszych siedmiu sekund. Siedem sekund. Tyle wystarczy, żeby ktoś zdecydował, czy ci ufa, czy chce z tobą rozmawiać, czy widzi w tobie partnera do współpracy albo osobę, którą lepiej trzymać na dystans. Twój mózg też to robi, to mechanizm ewolucyjny. W dawnych czasach szybka ocena obcej osoby była kwestią przetrwania. Dzisiaj to kwestia społecznych szans i relacji. Co więc wpływa na te pierwsze sekundy? Trzy rzeczy: wygląd, mowa ciała i energia, którą emitujesz. Zacznijmy od wyglądu. Nie chodzi o to, żebyś zawsze wyglądał jak z okładki magazynu. Chodzi o schludność, dbałość o szczegóły i spójność z sytuacją. Człowiek, który jest czysty, zadbany i ubrany adekwatnie do okazji, wysyła prosty sygnał: szanuję siebie i szanuję ciebie. Nawet drobne rzeczy, jak czyste buty, świeży zapach czy dobrze dobrany kolor koszuli, mają znaczenie. Ludzie nie widzą twojego wnętrza, widzą to, co na zewnątrz i na tej podstawie decydują, czy chcą cię poznać głębiej. Drugi element to mowa ciała. Twoje ciało mówi o tobie, zanim wypowiesz choć jedno słowo. Postawa otwarta, wyprostowana, ale nie sztywna, to znak pewności siebie. Kontakt wzrokowy, ale nie nachalny, to sygnał szczerości. Uśmiech, który nie jest wymuszony, pokazuje, że jesteś przyjazny i pozytywnie nastawiony.
Ludzie nie pamiętają dokładnie, co powiedziałeś, ale pamiętają, jak się przy tobie czuli. I właśnie dlatego energia, jaką przynosisz na spotkanie, ma kluczowe znaczenie. Energia to coś więcej niż nastrój. To twoja obecność. Kiedy jesteś naprawdę obecny, gdy słuchasz, reagujesz, patrzysz w oczy, twój rozmówca to czuje. Energia to połączenie postawy, głosu i intencji. Możesz nie powiedzieć ani słowa, a i tak ludzie wyczują, czy jesteś pewny siebie, spokojny, otwarty, czy spięty i niepewny. Każdy z nas ma tę energię w sobie, ale nie każdy umie ją świadomie kontrolować. Dobre pierwsze wrażenie zaczyna się od uważności, od tego, żebyś naprawdę był tam, gdzie jesteś. Nie w myślach o tym, jak wypadniesz, tylko w kontakcie z człowiekiem, który stoi przed tobą. Kolejna rzecz to głos. Głos to potężne narzędzie wpływu. Nie chodzi o to, żeby mówić głośno, tylko pewnie. Spokojny, głęboki ton głosu budzi zaufanie. Ludzie ufają tym, którzy brzmią pewnie i stabilnie. Zbyt szybka mowa pokazuje stres, a zbyt wolna brak energii. Złoty środek to rytm. Mów tak, jakbyś był przekonany do tego, co mówisz. Bo jeśli ty nie jesteś przekonany, to nikt inny też nie będzie. Pamiętaj też o spojrzeniu. Kontakt wzrokowy to coś więcej niż patrzenie. To sygnał. Widzę cię, słucham cię, jesteś dla mnie ważny w tej chwili. Ale jak wszystko, wymaga wyczucia. Zbyt długi kontakt wzrokowy może być przytłaczający, zbyt krótki może sprawiać wrażenie, że coś ukrywasz. Naturalne, spokojne spojrzenie wystarczy. Kiedy już przechodzimy do rozmowy, kluczowa staje się autentyczność. Nie próbuj dopasowywać się na siłę do rozmówcy. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, bo fałsz zawsze wychodzi na wierzch. Może nie od razu, ale prędzej czy później. Autentyczność to nie jest wymówka, żeby być byle jakim. To decyzja, by być sobą w najlepszym wydaniu. Jeśli jesteś osobą spokojną, bądź spokojny. Jeśli masz energię, pokaż ją. Ale rób to z klasą. Dobre pierwsze wrażenie to także sposób, w jaki słuchasz. Ludzie często myślą, że żeby dobrze wypaść, trzeba dużo mówić. Tymczasem prawda jest taka, że lepiej słuchać. Kiedy słuchasz uważnie, druga osoba czuje się ważna, wysłuchana, doceniona i to buduje natychmiastową więź. Subskrybuj kanał Co Zrobić.